Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś film pod tytułem Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Grupy trzy. Pierwsza to bransoletki, druga piórko i trzecia perfumik. Wybierajcie. Zaczynamy od bransoletek. Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? I co chcielibyście usłyszeć? Zobaczymy. Grupa bransoletki. Hmm. No wy tu się pokazujecie w, w jakiejś takiej energii. Hmm. Być może macie marzenia co do tej osoby i chcielibyście, żeby ta osoba wyszła z uczuciami i nawet powiedziała wam, że hmm, dla was przeskoczy wielki mur. Tak to się pokazuje. Żeby, nie wiem, zmieniła zdanie, zmieniła swoje życie w jakiś sposób, żeby przeskoczyła tu dla was wielki mur. No nic, moi drodzy, ta osoba chce wam powiedzieć, żeby bardzo chętnie by się z wami przyjaźniła. Hmm, chciałaby być blisko, chciałaby być z wami w jakiejś przyjaźni. Natomiast za bardzo rozmarzyć się nie może, mm, jakby w waszej kwestii. Być może ona też postawiła jakieś granice albo była jakaś rozmowa, powiedziała wam coś. Bo po pierwsze, przy tej osobie jest dziecko, to jest w ogóle bardzo ważne, tak? Dziecko jest bardzo ważne dla tej osoby. E, a po drugie, karty pokazują, że, nie wiem, byłby to romans przy domu? Mm, nie wiem. Tak mi te karty pokazują. Byłby to romans przy domu. E, I cóż, mogę wam powiedzieć. Ta osoba chciałaby wam powiedzieć, że nie może wam nic więcej zaoferować oprócz przyjaźni. Hmm. Może i najchętniej zostawiłaby to, w czym jest. Hmm, ale to by było zbyt trudne moim zdaniem dla tej osoby, wiecie. Ona sobie może pomarzyć. Przede wszystkim karty pokazują, że jeżeli była jakaś tam rozmowa albo coś było odcięte, to przez wzgląd moim zdaniem na to, że albo ta osoba nie była was pewna, tak? Uważa, że to jest taka, nie wiem, lekka znajomość i nie wiadomo, co by z tego wyszło. Albo te karty pokazują, że bardzo ważne jest tutaj dziecko. Byłby to romans. Moim zdaniem ta osoba chciałaby wam powiedzieć, że byłby to romans, czy nie wiem, martwię się, że to by było, nie, miałoby krótkie nogi, że szybko by się skończyło. Hmm. Tu są marzenia przy tej osobie. Natomiast ona czuje, że jesteście kimś wyjątkowym.
Chciałaby Wam powiedzieć, że nie zagwarantuje Wam nic więcej oprócz przyjaźni, że jesteście wyjątkowi, że czuje się z Wami jak ryba w wodzie. Być może, ale to jest odcięcie pokazane. Ona postępuje, ta osoba po swojemu, tak jak uważa za słuszne. Natomiast nie chciałaby Was stracić. Chciałaby być gdzieś blisko. E, boi się te jakiegoś smutku, moim zdaniem. Te kar- te karty pokazują, że boi się smutku, bo musiałaby zmienić swoje życie. Hmm. Wy obydwoje tutaj czujecie się jakby dobrze. Jeżeli było coś niemiłego między wami, no na pewno ta osoba chciałaby pojednać się z wami. Jeżeli macie tutaj jakiś trójkąt, to karty pokazują, że nie może wam zaoferować nic więcej niż trójkąt, tak? Co ona chciałaby wam powiedzieć? Nie mogę ci nic więcej zaoferować. Jest mi ciężko, jest mi źle. Hmm, że nie mogę zaoferować ci jakiegoś związku, czegoś takiego, ale boję się, co będzie. Jeżeli, nie wiem, hmm, zrobię krok do przodu, jeżeli zrobię coś poważniejszego w twoim kierunku, będę musiał, będę musiała zrezygnować z jakichś swoich, e, nie wiem, ze swojego życia, z jakichś swoich opcji. Mm, I te karty pokazują. Chcę się z tobą przyjaźnić, chcę być przy tobie blisko. Czuję się z tobą jak ryba w wodzie. W ogóle te karty pokazują, że być może ta osoba potrzebuje dużo więcej czasu. Hmm. Żeby zastanowić się, może żeby zmienić życie. No potrzebuje dużo czasu. Dla mnie te karty pokazują parę lat. Hmm. Ale nikt nie będzie, wydaje mi się, że tak długo czekać. Jaka rada dla Was, jeżeli chodzi o tą osobę? Hmm. Przemyśl to. Hmm. Ponieważ ha, albo widzisz tą osobę całką, całkiem inaczej. Jeżeli nie znasz tej osoby, to te karty pokazują, że widzisz tylko to, co chcesz zobaczyć. I nie dlatego, że ta osoba jest jakimś złym człowiekiem. Nie, tylko że karty pokazują, skupiasz się na tych rzeczach, które chcesz zobaczyć. No, przede wszystkim karty radzą tutaj, żeby napisać jakąś wiadomość, najlepiej porozmawiać, tak? Bo może być też tak, że ta osoba nie mówi ci wszystkiego. I nie to, że kłamie, tylko po prostu pomija pewne rzeczy, boi się zacząć o nich rozmawiać, bo boi się, że to być może byłoby zbyt trudne. Zastanów się, tak? Mm. Czy jest na pewno ci potrzebna ta znajomość? Przeanalizuj swoje relacje, żeby znowu nie popełnić może, nie wejść w jakiś podobny schemat na przykład, tak? Czy nie było już podobnego schematu w waszym życiu? Bo my wchodzimy, wiecie, my naprawdę wchodzimy w podobny schemat, łącznie ze mną. I to dlatego te karty pokazują, żeby przemyśleć tutaj tą relację, tą znajomość. Tyle dla grupy numer jeden. Bransoletki. Grupa numer dwa, pióreczko. Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć?
Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? I co Wy byście chcieli usłyszeć? Najpierw zobaczę Was tutaj. Zbyt wiele nie oczekujecie od tej osoby. Jeżeli ta osoba czekacie raczej, aż ta osoba powróci do waszego życia lub się odezwie, żeby tak naprawdę psy na niej wieszać. Tak po- pokazuje jakby się wasza energia. Może jest tak, że jesteście po prostu na tą osobę zdenerwowani mm, i chcielibyście jej powiedzieć parę słów. Może o tym, jak się czuliście, może o tym, jak ta osoba się zachowała. Natomiast na pewno karty pokazują, że czekacie na okazję, aż ona powróci, ta osoba na przykład tutaj, powróci, moim zdaniem, żeby jej powiedzieć parę takich konkretnych słów. Nie bez powodu tutaj macie takie emocje. Wierzę, że nie bez powodu, naprawdę. Co ta osoba chciałaby wam powiedzieć? Że według niej to nie ma szans. Boże, bardzo przykre są te karty, wiecie? Macie tutaj do czynienia z osobą, która uważam, że przeżyła przykrość dużą też. Ja nie mogę powiedzieć naprawdę, chciała być kimś ważnym. Chciała, żebyście traktowali ją wie, jako osobę ważną, chciała zagrać jakąś być może ważną rolę w waszym życiu. Ale wy traktujecie tą osobę jako takie, taką mm, lekko ducha, kogoś takiego, kto, nie wiem, ta osoba przyszła do waszego życia, narobiła bałaganu, potem może zniknęła, wy też czekacie, żeby jej powiedzieć coś. A prawda jest taka, że ta osoba w bardzo ciężkich energiach się pokazuje, bardzo. Smutku, tęsknocie, przykrości, słuchajcie, porażce, że ona sobie zdaje sprawę z tego, że ona popełniła jakieś błędy w ogóle. Wiecie co, te karty pokazują starą duszę i osobę, która zdaje sobie sprawę z tego, że popełniła błędy. Natomiast wy traktujecie ją całkiem inaczej. Ja już myślałam, że będziemy mieli do czynienia tutaj z jakimś mm, lovelasem lub lovelaską, ale te karty mi pokazują nie właśnie, to, wa- to jest wasze takie myślenie. Być może ona zrobiła wam jakąś przykrość, zachowała się w jakiś niefajny sposób. Co ta osoba chciałaby wam powiedzieć? Że jest w trudności, w ciężkości, w smutku, w tęsknocie, że jest jej bardzo przykro, wręcz pokazuje tu się złamane serce, w samotności, ale ona nie wierzy. To by chciała wam powiedzieć, ale nie wierzę, że jeszcze coś z tego będzie.
Hmm. Może być taka sytuacja, że ta wasza osoba na przykład miała jakieś sprawy sądowe. Tak mi te karty pokazują. I gdzieś przegrała coś i teraz jest przygnębiona, załamana. Tak jakby wszystko jej się nawarstwiło w tym życiu. Hmm. No, pokazują mi się. Kurczę, nawet jakieś wyroki w zawieszeniu tutaj, słuchajcie, jakieś takie rzeczy poważne mi się tutaj pokazują. Jest przy tej osobie smutek. Na początku karty pokazują, że jest... Mogło być u was jakaś taka sytuacja, że była cisza, e, potem doszło do kłótni, tak, jakiejś i wy mielibyście coś jeszcze do powiedzenia, natomiast ta osoba mm, raczej nie chciałaby niczego już dopowiadać w jakiejś złej kwestii. A te karty pokazują tą osobę w smutku, w złamanym sercu, w dużej przykrości, samotności. Co ona by chciała powiedzieć? Nie wierzę w to, że będzie dobrze. Między wami. Hmm. Ona ma do wyboru dwie drogi w życiu, moim zdaniem. Ale siedzi i myśli. Ja uważam, że żadna z tych dróg nie jest dla tej osoby dobra. Tu pokazuje się przykrość. Dlaczego jest przykrość? Dlatego, że są dwie kobiety. Jedna by chce, chce być najważniejsza, druga jakby pokazuje się w finansach. Nie wiem, teraz to sobie dopowiedzcie. Z tego powodu pokazuje się przykrość. Ta osoba jest w dużej samotności. Najchętniej wsiadłaby i przyjechała, najchętniej zrobiłaby jakiś ruch. Ale ona, co chciałaby wam powiedzieć? Nie wierzę w to, że coś z tego jeszcze wyjdzie. Nie wierzę w to, że się uda. Chociaż te karty pokazują, że były jakieś takie momenty, że ta osoba uważała, że hmm, wy jesteście partnerem, partnerką docelową. Bardzo smutny jest ten rozkład, wam powiem szczerze. Co by chciała wam powiedzieć? Smutek, samotność. Hmm. Najchętniej by wsiadła i coś zrobiła. Wsiadła, bo dokładnie pokazuje się też i podróżowanie, przemieszczanie się. Ale co by chciała wam powiedzieć? Byłaś moją, czy byłeś moją gwiazdką z nieba, ale nie widzę już sensu. Nie wierzę w to, że się uda. Jaka jest hmm, rada dla was na tą znajomość? No i widzicie. Boże. Dawno mi się nie zdarzyły. To są piękne karty na miłość. Ja nie lubię, jak ktoś za mnie czyta karty, bo wszystkim się wydaje, że jak ta karta gdzieś leży, to to jest wielka, szczera miłość, piękna i nie wiadomo co. Dla mnie zależy, w, z czym ona leży, tak? Gdzie ona leży i z czym ona leży, z czym to się je. Natomiast dawno nie widziałam tak pięknych kart na miłość, ponieważ te karty pokazują, że żeby dać temu szansę, żeby zamieszkać razem, a miłość zakwitnie.
Tu jest, tu jest piękna miłość, która zakwitnie. Daj temu szansę, wejdź w ten związek, być może ponownie. Mm, tu jest koniecznie pokazane szybkie zamieszkanie. Te karty mówią o tym, że ludzie decydują się być razem i bardzo szybko, powiedzmy do trzech miesięcy zaczynają ze sobą mieszkać. Te karty pokazują, że wtedy miłość kwitnie. Taka jest rada dla Was na tą relację. Może dlatego, że tu się pokazuje, że byliście dla tej osoby jakąś taką gwiazdką z nieba. No dobrze, tyle dla grupy numer dwa pióro. I mamy tutaj perfumik. Grupa numer trzy. Cóż ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Co Wy byście chcieli usłyszeć? I co ta osoba chciałaby Wam powiedzieć? Boże, powiem Wam, że ten, ta grupa druga to naprawdę tyle uczuć, tyle jakichś takich emocji płynących z tych kart, że dawno czegoś takiego nie czułam. Co Wy byście chcieli usłyszeć? Hmm. Nie wiem. O ślubie byście chcieli usłyszeć, o, o związku formalnym. Hmm. Chcielibyście usłyszeć, że ta osoba daje szansę tutaj na coś więcej w tej znajomości. Dla mnie ta osoba się w jakiś sposób, te karty pokazują, wy uważacie, że się wycofała, a wy byście chcieli usłyszeć, że ta osoba, nie wiem, chce zadziałać, chce coś zrobić. Te karty pokazują i ślub, hmm. i to, że ludzie są dla siebie spełnieniem tak naprawdę. Chociaż to może wyglądać inaczej, to te karty pokazują, że ludzie mogą być dla siebie spełnieniem. Dopiero kiedy to pójdzie dalej, może się okazać, że w jakiś sposób jednak ludzie dobrze się dopasowali. Co ta osoba chciałaby Wam powiedzieć? Hmm. Hmm. Ona nie zgadza się na coś. Te karty pokazują. Hmm. Potrzebuje ta osoba dużo wolności. Nie zgadza się na coś ta osoba. Jeżeli wy o czymś powiedzieliście albo zrobiliście jakiś może nawet mały krok w kierunku tej osoby, czegoś oczekiwaliście, to te karty pokazują, nie zgadzam się na to. Potrzebuję dużo wolności, lubię działać. To jest, ta osoba jest w kartach zwycięzcy właśnie.
Hmm. Natomiast ona gdzieś się tak trochę hmm, zagubiła w tym wszystkim, wam powiem. Nie wiem, co myśleć, nie wiem, co zrobić. Chciałem, chciałam oddalić się, żyć po swojemu, robić swoje w życiu, ale nie mogę zapomnieć. No właśnie, może wy chcieliście mm, z tajemniczych okoliczności wyjść i wejść na przykład w coś więcej z tą osobą. Może chcieliście wyjść z cienia, może chcieliście, żeby zakończyły się jakieś trójkąty, chcieliście tą osobę dla siebie. Może nawet powiedzieliście coś o tym, może wyszliście z jakąś propozycją, może ta osoba bardzo wam się podobała, chcieliście czegoś więcej, wyszliście z jakąś propozycją i przestraszyliście tą osobę moim zdaniem. Dla was to karty pokazują, że to mogła być nowa relacja, jakby nowa znajomość, coś rokującego, w co wierzyliście. Wy dostrzegliście chyba w tej osobie gdzieś tam kiedyś, mm, nie wiem, poważną kandydatkę, poważnego kandydata do życia i nie na podstawie moim zdaniem wizualności i uczuć, tylko jakichś głębszych przeczuć, wiecie? A ta osoba, moim zdaniem, ona się przestraszyła. Po spotkaniu, tak jakby karty pokazują, że przedstawiliście być może mm, swój obraz taki, może powiedzieliście konkretnie, czego byście chcieli. Oczek- czego oczekujecie, nawet coś zaproponowaliście. A ta osoba, słuchajcie, tak jakby przestraszyła się, moim zdaniem. Hmm. Że tutaj, nie wiem, ta osoba kocha wolność, muszę wam powiedzieć. I robi bardzo wiele rzeczy po swojemu w życiu. Tu u tej osoby jest tak naprawdę ogień, działanie. Ona potrzebuje ruchu, ona potrzebuje przestrzeni. Ona się przestraszyła dla mnie, ta osoba. Oddaliła się. Oceniła tą znajomość, oddaliła się. No i może być taka sytuacja, że faktycznie te karty po waszej stronie pokazują, że ta osoba się jakby oddaliła bez tłumaczenia. Wy możecie nie wiedzieć, co się dalej dzieje, co w ogóle, co w ogóle chodzi. E, chcielibyście, żeby ta osoba może dała temu jakąś szansę, żeby coś się wydarzyło. A ta osoba według mnie to się, te karty pokazują, że się przestraszyła. I teraz co? Para ekstra, bo wam powiem szczerze, mm, przy tej parze to tutaj naprawdę power jest niesamowity. Natomiast ta osoba potrzebuje, tak jak mówiłam, bardzo dużo przestrzeni, działania i tak dalej. No i ta osoba dla mnie uciekła. Tak jak przy was się pokazuje, że ta osoba tak jakby bez tłumaczenia i wy nie wiecie, co się dzieje, to faktycznie tak te karty pokazują, że ona się odwróciła i mm, tak jakby trochę uciekła. Ale nie uciekła za daleko, bo chciałaby wam powiedzieć, że zapadliście jednak w duszę i ma ciężki orzech do zgryzienia, bo kocha tą wolność i chciałaby postępować po swojemu, ale zapadliście tej osobie w duszę. Dlaczego? Dlatego, że pokazujecie się jako bardzo dobra para. Pasująca para do siebie. Yy, I teraz co? <laughs> Nadal ta osoba się boi, moim zdaniem. Hmm.
Boi się w jakiś sposób, że zostanie zamknięta jak ptaszek w klatce. W tej znajomości. Może bardzo długo postępuje swobodnie w życiu, może kocha tą swobodę właśnie, może lubi związki właśnie jakieś takie, wiecie, bardziej takie mm, właśnie swobodne. Wcale nie znaczy, że ta osoba jest złym człowiekiem, tak? To nie jest zła osoba. Od tego zacznijmy. Tylko karty pokazują, że hmm, jeżeli przestalibyście mówić, to co ta osoba chciałaby powiedzieć? Nie jestem w stanie, nie wiem, być w stałej relacji, ani być w takiej relacji, jak ty sobie wyobrażasz. W ten sposób. Mm. Nie mogę zapomnieć, męczy mnie to gdzieś tam. Zapadłeś, zapadłaś w moją duszę, ale nie mogę zgodzić się, nie wiem, na to, czego ty oczekujesz. Bo to mi odbiera wolność, bo dla mnie jest może za wcześnie, mm, bo ja nie czuję się w tym momencie, żeby podejmować bardziej może konkretne kroki w życiu, coś takiego. Jeżeli zamkniemy temat przyszłości i po prostu będziemy się spotykać, będzie nam miło po prostu, tak? Będziemy się cieszyć swoim towarzystwem, to tak. To te, te karty pokazują, że ta osoba by chciała. Natomiast coś tutaj, żeby konkretniejszego z tą osobą stworzyć, nie, na ten moment na pewno nie. W ogóle te karty pokazują, że jeżeli ta osoba była w związku wcześniej jakimś solidnym, to te karty pokazują jakiś uraz moim zdaniem. Bo przeszła ta osoba po jakiejś relacji transformacji i teraz jest jej ciężko przekonać się do takiej relacji jeden na jeden do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej. Jaka rada dla Was na tą relację? A weź no ty sobie, dziewczyno czy chłopaku, przyświeć tutaj lampą. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że może się za chwilę okazać, że wy, ta osoba jest dla was dobra, dlatego, że wy ją postrzegacie też hmm, jako osobę, z którą mielibyście w życiu dobrze. I te karty radzą tak naprawdę, żeby usiąść i porozmawiać ze sobą. Dlaczego w jakiś sposób zależy wam na tej osobie i dlaczego to ch- chcecie akurat z tą osobą w życiu być? Skoro ona się waha. Hmm. Może patrzycie na tą osobę, co ona osiągnęła w życiu, że sobie świetnie radzi i sobie myślicie, że to jest też dobra partnerka czy dobry partner dla was. Ale te karty mówią, przyświeć no ty sobie tutaj lampą, dziewczyno czy chłopaku. I porozmawiaj ze sobą, usiądź, zastanów się. Dlaczego akurat ta osoba? Bo nie widzę, na przykład widzę bardzo duży taki pociąg tutaj między ludźmi, ale nie widzę na przykład tej miłości, tak? Hmm. Nawet z waszej strony te karty pokazują. Sami nie wiecie, co myśleć, co czuć, co ta osoba czuje. Dużo takiej jest, wiecie, takiego niezdecydowania. Więc te karty radzą, żeby sobie po prostu przyświęcić tą lampą, czy usiąść, mm, czy rozjaśnić, żeby wam się wszystko rozjaśniło po jakichś przemyśleniach. Tyle, moi drodzy, dla grupy numer trzy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.